Hejka moje elfiki, jestem Oliwia i w dzisiejszym odcinku rozpoczynamy sto dzieci chellenge. Jeśli ktoś nie zna zasad, to już tłumaczę, a jeśli zna, to może przewinąć do tej minuty. Challenge polega na tym, że gramy jedną simką, która musi mieć setkę dzieci. Musi być młodą dorosłą, może mieć dowolne cechy, ale zalecane jest bycie romantyczką i rodzinną. Długość życia ma być normalna. Nie można decydować o płci dziecka. Kiedy simka nie będzie mogła mieć już dzieci, zadanie to przechodzi na najmłodszą w tym czasie córkę. A, no i najważniejsze jest to, aby każde dziecko było z innym mężczyzną.
Postanowiłam, że zamieszkamy w Wierzbowej Zatoce, ponieważ bardzo podoba mi się ta nazwa i zamieszkamy chyba tutaj. No i jesteśmy, zaczynamy już przygodę naszą simeczką i na początek poszukałabym Oliwii jakiejś pracy jako wolny strzelec, ponieważ do pracy normalnej chodzić ona nie może, bo to jest wbrew zasadom. I w sumie niech zostanie pisarką. Będzie pisała książki. Może coś z tego wyjdzie. Mam nadzieję. Najwyżej zostaną jej malowanie obrazów. Hmm. No i w sumie na początku niech ona sobie tam porobi, co, na co ma ochotę. No i akurat przyszli sąsiedzi. No dobrze. No to może pójdziemy. Witam w naszej okolicy. No witam, witam. Witam was serdecznie. Przynieśli ciasto, którego do teraz nie potrafię upiec. Pisanie ukończone. Jak nazywać ten artykuł? Mam pomysł. Będzie się nazywać Zupa Pomidorowa.
Pięknie. Mamy artykuł o zupie pomidorowej, naprawdę bardzo ciekawe. Znamy już jego dwie cechy, brakuje nam jeszcze jednej. Mam nadzieję, że się zaraz pojawi. O. Znamy jego wszystkie cechy.
Ah, Abadola, Barbahegrana, Sanu, Corpion,
Wielki moment. Czas sprawdzić, czy jest, czy będziesz mamą. Uwaga, uwaga, jak obstawiacie. I jest mama. W tym czasie w sumie można wysłać to... To... <laughs> Pora wysłać zupę pomidorową. Artykuł o zupie pomidorowej.
Revolfa Cloda, Yasmiz, Oh, Ashba
Juhu! Nasza zupa pomidorowa jest bardzo popularnym artykułem. Jakkolwiek to nie brzmi. Uwaga, moi drodzy. Następny artykuł prawie gotowy, a wręcz już skończony. Wcześniej była zupa pomidorowa. To może teraz jak przyrządzić spaghetti? Mam nadzieję, że dobrze to napisałam. Witam Was kolejnego poranka. Nasza Simka jest głodna. Naszej Simce niestety nie smakuje ciasto owoce, owocowe. Hmm. A ja chciałam ją ugotować. No cóż, mówi się trudno, najwyżej nie będzie jadło ciasta owocowego.
Ale ja tam lubię ciasto owocowe, chyba że to jest jakieś dziwne. Nie wiem. Najwyraźniej dziwne ciasta jadłam, jako żadnemu simu nie smakują. Nie, co by ty teraz mogła porobić? Niech Oliwia pomaluje jakiś obraz. Może ten będzie dobry. Nie jedz tego, błagam cię. Nie, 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 bierz tego, do, dopiero ci nie smakowało, no. Kobito, błagam, nie wypluj to, proszę. Pro. Jest. Już się przestraszyłam, bo dopiero niby nie smakowało, a ja nie chcę, żeby ona była znowu w złym humorze, dlatego... No. Wybacz, moja droga, jak jesteś głodna, ugotuj cokolwiek innego, ale jak ci się nie smakuje, to błagam, nie jedz tego. Bo ja chcę, żebyś ty była szczęśliwa i mogliśmy coś z tobą porobić. Bo tak to w sumie nie masz co robić. Uuu, ej, ładnie się zapowiada, takiego jeszcze nie widziałam. Pierwszy raz widzę, żeby moja Simka namalowała coś, co dopiero zaczyna malować, a już wychodzi jej tak ślicznie. Takiego obrazu jeszcze nigdy nie widziałam i on jest cudowny. Mi się bardzo on podoba. Nie wiem jak wam. Chyba ja go chciałam sprzedać, ale chyba powieszę go na ścianie. Niech ona strój zmieni, bo jest godzina prawie czternasta, a ona dalej w piżamie. No, już lepiej. Raz, ja zapomniałam. Brawo ja. Cudownie. Gdzie jest jeszcze to ciasto gdzieś? Mam dość tego ciasta. Nikt nie będzie go jadł. Nie wyrażam na to zgody. Możesz na tym spać, ale jeść tego nie będziesz. Jak ona to dalej ruszy, to ja już nie wiem, co ja mam robić. Gdzie jest to ciasto? Tu jest to ciasto. Nie, ale go nie chcę. Dobra, schowam za kwiatkiem, nikt nie będzie widział. A racja, już napisałam o naszym pysznym roso spaghetti. <laughs> Zobaczymy, czy ten się ludziom spodoba. I W sumie napisałabym jakąś książkę. Może być. Napiszę jakąś książkę. A w ogóle, czy kiedykolwiek ruszałaś garnek albo coś? Nie, ona nawet... Ona cały czas jada ten placek. To w końcu będziesz musiała zacząć gotować. Hmm, o czym by napisać historię? Cztery pory roku. Bo czemu nie?
Norfia.
Nic się tu nie dzieje.
Yeshua.
Najwyżej będzie dużo cięć, bo ten film już nagrywam pół godziny, a raczej z tego będzie jakieś i tak trochę mniej. Bo za bardzo nie ma tu co robić, to może pospełniam jej aspiracje.
Uvina.
Dokończ pisanie książki. To akurat nie będzie trudne do zrealizowania.
Oh, Minazook. Minazook. Oh.
Czy ty możesz teraz dalej pisać tych cztery pory roku, czy nie możesz pisać tych czterech pór roku? Szczerze nie wiem, ale raczej możesz. I to się chyba zaliczy. Bo teoretycznie... A, ukończ, a nie wróć. Nieważne, dobra. Ja nic nie powiedziałam. Co ona by chciała w sumie jeszcze porobić? Dzieci mieć niedługo będziesz. Hmm. sześćdziesiąt. Dużo nam to za bardzo nie dam. O, on tu jest. O, a nawet nie wiedziałam. Nie jedz tego ciasta, zostaw to ciasto, błagam cię. No i nie zauważyłaś. Myślę, że ono jest za kwiatkiem. To ciasto jest za kwiatkiem, jakim cudem ty je widzisz.
Shoshi.
Zjedz coś. A tu co?
Tebow.
No dużo z tego ciężko jak na razie będzie wykonać. Hmm, głodna jesteś, co by ci tu mogło gotować? To chyba jest dobre. To niech to ugotuje. Ojeju.
Taka głodnej. Nie jedz tego placka, błagam cię, zostaw ten placek. Jakim cudem ty go zauważyłaś? No, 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 proszę cię. No proszę cię, zostaw. Jakim cudem ty chcesz ten placek? No to, to, to dziwne. Ja go do lodówki schowam. A po drugie, głodna jesteś? Zostaw ten placek. Głodna jesteś, to zrób sobie kanapkę z szynką. Czy ty jesteś głucha? Ja mówię, masz zostawić ten placek. Połóż ten placek na stole i go zostaw, nie ruszaj, nie dotykaj nigdy. Nie lubisz tego placka, to go nie jedz. No błagam cię, no moja droga. Jednak się chyba nie polubię z tym plackiem. A niech pomaluje jakiś obraz, bo w sumie za dużo nie ma do roboty. Ciekawe, czy ten też będzie tak samo piękny. Ona te góry rysuje. Ej, no, no on będzie ładny, mi się on podoba. I miałam sprzedawać te obrazy, ja na razie mi się one podobają. Hmm. Tak rysuję lepiej ode mnie, bo no, ja to nie mam w ogóle talentu do malowania ani rysowania. To niech chociaż ona ładnie coś porobi, bo no moje to ono ślicznie robi. Ale chyba ten obraz w ogóle będzie nam lepiej pasował do wystroju. Jakbym go tu na przykład sobie powiesiła. Kolejny? No dobra. Jak masz ochotę, to maluj. Ja ci nie zabronię.
W sumie słodki był ten króliczek. M. Dobra, nie rozumiem. Nie do końca rozumiem. Przynajmniej, ładnie, przynajmniej ładniej to wychodzi. O, ale ładne. Ten mi się bardzo podoba. Gdzie ona jest? Tu ona jest. M. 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 Tak mi się, tego mi się jeszcze nie zdarzyło, żeby malowała obraz po obrazie, ja jej nawet tego nie kazałam. Hmm, kto by się spodziewał, że ona to zrobi? No nikt się tego nie spodziewał. Skąd mieliśmy wiedzieć? No dosłownie nikt by się nie spodziewał, że ona zacznie malować obraz. Ciekawe, co to w ogóle będzie. Na, pe- na pewno coś pomarańczowego. Na razie to ja nie mam pojęcia, co to może być. Jakiś zachód słońca? Pustynia? To chyba naprawdę będzie pustynia. Ale tu się kończy? Czy ktoś wie, co to może być? Bo jak na razie to ja nie mam bladego pojęcia, co ona narysowała. Ale w sumie to trochę tak, jakbym widziała siebie. Ja też czasami nie mam pojęcia, co, co rysuję. Po prostu rysuję coś, żeby poćwiczyć rękę, żeby poćwiczyć rękę albo zrobić cokolwiek. Hmm. Jeśli wie ktoś, kto to, co to, to może mi powiedzieć. Bo ja bym się z chęcią w sumie dowiedziała. W sumie to ten rysunek jest taki dziwny, że ja go tutaj zostawię. Ja go nigdy nie sprzedam. On tutaj będzie wisiał jako pamiątka. To będzie pamiątka rodzinna.
Malowali. Bardzo ciekawe to tym razem. Kochasz robić dużo obrazu najwyraźniej.
Ostatnio używasz dużo pomarańczowych farbek. Najwyraźniej chyba innych za bardzo nie ma, albo po prostu się tak podoba, ja już się sama nie wiem. Hmm, co to będzie? Jakieś jajko? Nie, to jajko. Wygląda trochę jak piłka albo kauczuk. Może to jest jakaś piłka, bo tu coś zielonego, jakaś trawa. Słoneczko! To może teraz będzie ten zachód słońca. A nie, to kwiatek. Ale ładny. Śliczny on. Ojej, nie ten guzik. Bardzo mi się podoba. To jest, to są twoje dzieła artystyczne, wszystkie. Ja ich nie sprzedam. Chyba że będzie trzeba, ale jak nie trzeba, to nie sprzedam. Kolejny obraz? No dobra. O, w końcu mały. Domek. Tu akurat widać. To będzie chyba piękny obraz. Jest głosem serca. Jak... Jak mu się podoba? Um, niech on zecyduje. Ale ładny. Ten mi się bardzo podoba. To są moje klimaty, jakieś domki, góry, coś takiego. To jest super, ja kocham takie coś. To będzie nasza kolorowa ściana. Chyba nie jest źle. No w sumie ładnie to wygląda. Znowu? Kolejny? Ptasio! Czy to nie ptasio? No, to chyba ptaszek. Dobra, poło- położę tutaj. Teraz to ja już nie wiem.
Kolejny obraz. Obraz z obrazem. Uuu, jaki słonik śliczny. Minęły trzy dni, w sumie to cztery. Ona namalowała już tyle obrazów. Ja tyle w miesiąc maluję. A w sumie ja mało maluję obrazów, ja więcej ołówkiem szkicuję. Idziemy spać. No to dobranoc. Nie, błagam, nie mówcie, że teraz. Mm. Wstawaj w takim razie, moja droga. Zaczął się poród. Jak się pani czuje? Głodna pani? Szczęśliwa pani? Myślicie, że będzie chłopiec czy dziewczynka? Bo ja w sumie nie mam bladego pojęcia. Ale chyba obstawiam dziewczynkę. Dwa jedzą płatki. Mhm. Nie smuć się. Uwaga, teraz obstawiajcie. Będzie chłopiec czy dziewczynka? Uwaga, uwaga. I to... Chłopiec! Hmm, jak, jak go nazwać? Mam zamiar nazywać was tak, jak wydacie propozy- tak jak wydacie propozycję. Ale na razie propozycji nie daliście, bo to dopiero pierwszy filmik, więc ja na razie coś wybiorę i niech będzie, nie wiem. Um, może to będzie dziwne imię, ale mi się w sumie podoba. Michał. Juhu! Uwaga, jest nasz chłopiec. Nasz mały chłopiec. Nasz mały chłopiec. Uuu, dzień dobry. Na razie ciężko stwierdzić, czy bardziej po mama, czy to bardziej mama, czy to bardziej tata. Hmm.
No i tym kocim obrazem już chyba zakończymy ten filmik. Powiedzcie, czy podoba wam się takie długie filmy, czy wolicie krótsze. Mi tam w sumie obojętnie. I piszcie imiona dla naszych kolejnych dzieci. Więc do zobaczenia. Pa, pa!